Czy kiedykolwiek wpadłeś na nocowanie nie do tego domu i po prostu zostałeś? Więc mój ziomek pisze do mnie: wpadaj, drzwi otwarte, a potem adres, który przysięgam, że znałem od zawsze. Przychodzę z kocem, bluzą i rodzinnym workiem chipsów, który spokojnie mógłby zostać uznany za bagaż. Wchodzę, zdejmuję buty i mówię: co tam, gremlinki? Tylko że ludzie na kanapie to nie moje gremlinki. Czworo obcych odwraca się i patrzy na mnie, jakbym był dzikim szopem. Jedna dziewczyna mówi: możemy ci jakoś pomóc? Wpadam w panikę i mówię najmądrzejszą rzecz, jaką mój mózg potrafi wyprodukować. Przyniosłem chipsy. Wszyscy patrzą po sobie. Potem jeden koleś wzrusza ramionami i mówi: przyniósł przekąski, niech zostanie. W następnej chwili ktoś podaje mi koc i mówi: oglądamy film o koniu z problemami emocjonalnymi. Siadaj. Piszę do kolegi: stary, chyba jestem w innym wszechświecie. A on odpowiada: kolego, mój adres się zmienił w zeszłym miesiącu. Dzięki za aktualizację. Ale w tym momencie jestem już zaangażowany w ten film o koniu. Ci obcy są mili, śmieją się z moich dowcipów, mają lepsze przekąski niż moi prawdziwi znajomi. W pewnym momencie wchodzi mama, widzi mnie i po prostu mówi: och, cześć kochanie, rozgość się. Proszę pani, pani nawet nie zna mojego imienia. Budzę się następnego ranka przy ich stole śniadaniowym i jem naleśniki jak jakiś zaginiony kuzyn. Mama przytula mnie na pożegnanie. Pies skomli, kiedy wychodzę. Więc tak, wpadłem na nocowanie nie do tego domu. I szczerze mówiąc, zostawiam sobie obie paczki znajomych.